Witam, witam was po raz kolejny na moim kanale w Cat Goes Fishing. Ostatni odcinek był na święto, w grudniu, a mamy maj. Powiem wam, chciałem nagrać Isaaca, drugi odcinek, i planowałem go od kilku dni, ale jak zasiadłem, nagrałem pół godziny, przerwałem, bo totalnie mi nie wyszedł, totalnie nie wyszło mi to, co chciałem i no nie podoba mi się to. A że mam ochotę nagrywać, to pomyślałem, że nagram Cat Goes Fishing. Generalnie nie wyszedł mi, no nie tylko dlatego, że słaby run był. Jestem też zmęczony, a to zaraz wam może powiem dlaczego. Ale no właśnie, no jestem zmęczony i miałem za dużo emocji w sobie, a do Isaaca tam trzeba trochę mieć, a że Cat Goes Fishing jako na początku reklamowałem jako spokojną serię, to tak pomyślałem, że skoro jestem taki spokojny i tak dalej, to może nagramy to. Nagram sobie Cat Goes Fishing jako taką spokojną serię na, na odpoczynek teraz sobie. Mogę nagrać. Mogę sobie polecieć daleko i zobaczymy, co będzie. Nie wiem, czy będę coś dzisiaj dużego łapał. Nieważne. W każdym razie generalnie nie wyspałem się <laughs> dziś. Ogólnie ostatnie dni tak słabo śpię. Często mam takie momenty, że słabo śpię, nie mogę zasnąć i tak dalej, ale no cóż, nieważne, no zdarza się w każdym razie. Obudziłem się dzisiaj rano, wstałem, no bo musiałem, że tak powiem, ale okazało się, że jednak nie musiałem. Dostałem telefon, że nie mam iść wcale tam, gdzie miałem iść. Ale dowiedziałem się o tym dopiero rano i nie było opcji, żebym się o tym dowiedział wcześniej. Niestety. No więc wstałem, później już oczywiście zasnąć nie mogłem. <laughs> Jak to zwykle bywa, no i co się dzieje z tymi rybkami? No i już nie spałem, tak? I byłem taki zmęczony. Wypiłem sobie trzy herbaty czarne bez cukru, żeby się rozbudzić. Pomogło na jakiś czas, ale później wieczorem byłem bardzo zmęczony. Ponownie położyłem się. Leżałem sobie przez jakiś czas. Nie, nie spałem, ale może byłem bliski nawet zaśnięciu. No i co? No, czy poczułem się trochę lepiej, że tak powiem. Nawet się no, nie rozbudziłem tym, że spałem, ale no, nie wiem, jak to powiedzieć właściwie wam. No po prostu było tak fajnie. Pomyślałem, że nie wiem, ciebie sobie złapię na przykład, nie? Pomyślałem, że ja nie złapię, ono odpieprza jakieś gówno. No, pierw na kamień wejdzie. Pomyślałem, że wyjdę sobie na dwór. Wyszedłem, byłem tam dwie godziny. Od dwudziestej do dwudziestej drugiej powiedzmy, no prawie że. Coin. Yo. Konie są super.
No cóż, dawno nie grałem w Cat Goes Fishing, ja muszę sobie przypomnieć, jak to jest, czekajcie. Dajcie mi chwilę. No w każdym razie wróciłem z dworu i nagrałem sobie film, tak jak planowałem. No a że nie wyszedł, to już inna sprawa i pomyślałem, że nagram sobie Cat Goes Fishing. Powiem wam o tym wszystkim sobie na spokojnie, bo tam nie za bardzo mogłem, musiałem się bardziej skupić na grze. Tu niby też, ale... ale nie aż tak, to nie jest tak ważne. Taka spokojna seria to jest. Ja wiem, że lubicie Cat Goes Fishing, a Isaaca nie każdy lubi. Mało osób ogląda Isaaca i to nie, że tylko u mnie, tylko ogólnie u, u wszystkich tak jest. Zauważyłem, że Isaac się nie ogląda, może dlatego, że wiele osób może sobie zagrać, pozwolić na to, żeby samemu zagrać w niego. Nie wiem. Nie wiem, czemu tak jest, ale, ale tak jest. Nieważne. Ja lubię nagrywać Isaaca, dlatego sobie go, go, go nagrywam. I wciąż będę, tak? Jak zacząłem tę serię, wciąż planuję. Ale będą też inne. Jak na przykład teraz. Hmm. Myślę, że rekina mogę złapać, bo czemu nie? Oho, och, no. Nie, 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 nie. Nie tak się łapie rekina. Ten hak chyba znika, nie? Jak to wciągnąłem. Hmm. Jestem bogaty. Trudno, jestem bogaty, tak. Dobrze, on was wysadzę i ciebie. Spoko. No tu gdzieś jest rekin. To jest maw, którego mógłbym złapać i mam nawet na niego questa, więc wypadałoby. Nie widzę rekina nigdzie. Nie wiem, gdzie jest. Ale sobie gdzieś tu przepływa chyba, więc prędzej czy później go znajdę. Dzięki. Dawaj, chodź. Nie wygłupiaj się. No nie. Im jest bliżej brzegu, tym bardziej wariuje chyba. Chyba tak jest. Myślę, że będę próbował moła złapać, ale tylko jak mi się uda rekina. Zobaczymy, czy jestem godzien tego, żeby moła próbować złapać. Nie wiem, jak się go <laughs> łapie, nie pamiętam. Coś tam z tymi mniejszymi rybkami trzeba, ale nie wiem. Dobra, będziemy próbować, czy coś. Cokolwiek. To było fajne, jakbym złapał moła, to faktycznie byłoby do tytułu fajne i tak dalej. Dobrze, rekina mamy. Pamiętam, jak się gra w Cat Goes Fishing, jak się łapie rekiny, fajnie. No to tyle dobrze. Sprzedaję od razu, nie ma co, no przecież go nie wyrzucę na wolność. Dzięki. Miał.
Hmm, hmm, hmm. Czy jest to jakaś czapka? Bo tak mi się zdaje. O, tutaj była niżej. U mnie te czapki w ogóle na dno później spadają, więc na dnie oceanu na pewno je znajdziemy. Śmieszna sprawa. Nie wiem, czy to miałem, wezmę sobie. Nie pamiętam, co miałem, co nie. Nic nie pamiętam. Pewnie nie. No dobrze, może mawa złapię. Mogę sobie wyszukać w internecie właściwie na szybko. W Google tylko nie będę sprawdzać. How to catch. Okej. No tak myślałem. Tak myślałem. Musimy złapać tą małą rybkę. Taką... No nie mogę mieć flashlighta, jeśli się nie mylę. Tak mi się wydaje przynajmniej, że nie mogę mieć flashlighta. Lecimy. Tutaj go widziałem wcześniej. Się mawa. Więc muszę go znaleźć chyba najpierw. Albo wypadałoby. O chuj. Znaczy, przepraszam, <laughs> przepraszam, tak wyszło, no. O. Tylko one nie chcą mi łapać tego, bo ja mam większą, tak, przynętę, prawda? Tak, chyba jest. Coś takiego. No teraz mam mniejszą. Ta rybka jest w ogóle śmieszna. Złapię ją cokolwiek by nie było, bo nie wiem, czy ją miałem kiedykolwiek. Exotic, exotic przy samym tym, tutaj. Nie wiem, dobra, ale nie sprzedaję, bo, bo nie potrzebuję. Czy gdzieś tu jest maw? Miał. Mówmy na niego miał, będzie śmiesznie. Dobrze, ale może złapię sobie to. Nie, nie tak to się robi, nie tak. To nie jest on. To nie też, to też nie. To jest on. I... I on się tak ma ciągnąć łatwo? Yy, nie, żartowałem, żartowałem, nie. Nie, no może się ciągnąć łatwo, spoko, było dobrze. Nie, mi się podobało. Kurczę, blaszka, no nie. Czy on zostawił mi większą? A jeszcze mi zostawił większą przynętę. Dobrze. Niestety go flikiem odstraszyłem. Hmm. Tu mam taką śmieszną czapkę i mógłbym ją spróbować zebrać, ale... Ale... Nie zbiorę jej. Będzie później. Na spokojnie. Czy to jest, czy to smoł? To smoł. Ja już flika nie użyłem, trudno. No, postaram się go złapać. Muszę, nie muszę. Nie no, co on robi, patrzcie. Nie, gdzie on mnie bierze? Nie.
To się nie udało. <laughs> To się nie udało. Nie do końca się udało przynajmniej. No cóż. Może się jeszcze kiedyś uda. Znowu mam questa na miał. Mm. Bardzo chcę, żebym go złapał. No, nie miałem tej rybki, na pewno nie. Ciekawe, ciekawe. No tutaj to jest jedyna z tych huge, którą widziałem, której nie złapałem. Jest też najdroższa i najcięższa do złapania. Napiłem się herbaty malinowej na noc. Możecie powiedzieć, co u was, jeśli jesteście na tym momencie filmu. W ogóle, co ciekawe wam powiem, nie zamknąłem okna, <laughs> nawet na nagrywanie tego odcinka. Jest to pierwszy raz, gdy nie zamknąłem okna na odcinek. Dobrze, mogę sobie trochę sprzedać. Moła miała raczej, raczej, ach, nie chciałem tego zarzucić. Raczej nam się nie uda złapać, w sensie mógłbym niby jeszcze próbować, ale jakoś mi nie wychodzi. No chcę zobaczyć tylko, co jest na dole, nawet mi się może zerwać. Tylko chcę zobaczyć, czy jest ta rybka taka, no bo patrzcie, tu jest niefajnie, nie? Ale on ma coś w ustach i teraz nie weźmie tego, prawda, ode mnie? Słabo. Ale może jak zje. Będę czekać. Trzyma tego. Ten hak się zużywa, tak czy nie? Oj. Nie działa mi flick. No patrzcie, co się stało. Ej. Miał. <laughs> Trzeba zarobić, muszę dla pieniędzy coś zebrać. Chodź. dwanaście i pół tysiąca zawsze coś. Chodź. Red Skitter, dobra, to sprzedam, bo on jest drogi dosyć. Questa też zrobiłem chyba? Nie. Po prostu... No, po prostu level wbiłem. Jego sprzedam, bo on dużo mnie kosztuje. I mogę kupić hak znowu. I bomby. Myślę, że zamiast tego To. No, mam nadzieję, że się uda mi odrobić za to wszystko, ale dwie bomby kupię. Trzy bomby kupię. I huge hooka. Te bomby nie są wcale mi aż tak potrzebne, bo to nie jest mój największy wróg, inne ryby. Ale no nie wiem, nie mam pomysłu. Mam tu czapkę jakąś, ja już ją miałem, nic specjalnego. Mhm. Tu takie dziwne ryby znowu. No tu jest niby spokój póki co. Miał. Będzie szedł za mną? No ale on mnie ciągnie na dno z jakiegoś powodu. Hmm. W sensie... No czekajcie, poszukam znowu małej ryby, ale nie wiem, czemu on mnie ciągnie na dno tak bardzo. Mi się raz udało go złapać na swoim świecie, na swoim save'ie. Nie wiem, co poszło nie, nie tak teraz. No, nie uda nam się złapać miał. Odcinek ma już pół godziny niby, ale żeby was tak nie zostawić z niczym, bo praktycznie nic nie zrobiliśmy. Trochę tych prób wam pokażę, ale poza tym jeszcze coś tutaj porobimy, więc tak. Ja to zmontuję na pewno jakoś fajnie, żeby było. Jest to lepszy odcinek niż Isaac, który dzisiaj nagrałem. Z niego nic nie będzie, ja będę go nagrywać jeszcze raz, mam nadzieję. No, a tak mi się wydaje, że jutro będę próbować jeszcze raz. Zobaczymy, co to jest za czapka. Jakaś taka słoneczna, jakakolwiek, no cokolwiek, niech będzie. Co to będzie? Fajnie. Nie potrzebuję. <laughs> Dobrze. Ciebie wezmę na taką przynętę? Wezmę. Ile ty kosztujesz? pięć tysięcy. To ty jesteś słaba ryba. Polecimy sobie. Ale nie, zmarno- nie zmarnowałem rakiety jakimś cudem, no nie wiem. To chyba specjalnie dla mnie tak. Chyba wezmę... Może ciebie będę chciał. Bo jakaś nowa ryba, a chcemy katalog też skończyć. Nie wiem, co to jest. Zobaczymy. Nie używam flika, bo już trau- traumy <laughs> mam przez to wszystko, co miało miejsce. Fajna jest ta gra w ogóle, bo Cat Goes Fishing to jest taka gra, że Pff, ja nie mam słów, ja to idę sprzedać, nawet tego nie zarzucam. To jest taka gra, że właśnie jak chcesz się uspokoić, to to włączasz i naprawdę fajna sprawa, to się nie ma co denerwować, no niby tam, no mogłobyś się denerwować, że te ryby się nie łapią i że tam coś się działo, ale nie ma po co, właściwie i to nie jest wcale takie denerwujące. Fajna sprawa ogólnie. Powiem wam, podoba mi się, może jeszcze będę nagrywać częściej. Bo wiem, że wam się podoba, przynajmniej zazwyczaj tak było, nie wiem czy... Hmm, chyba nie będę kupować tej łódki kolejnej, tylko dopiero tą najlepszą jak już. Tak myślę. Mam najlepszą wędkę. Questy muszę porobić, no właśnie. Ale z tymi questami jest problem trochę. No bo chciałem miało złapać, ale się nie udało. Crayfin wiem co to. Możemy spróbować. Crayfin to jest ta taka, co pływa przy tej agresywnej rybie. Przy Chompim. Którego właśnie wysadziłem. <laughs> A to jest Bagu. To jest Bagu. Fuck. Bagu, ale nie, nie w ten sposób. Może po prostu nie pójdziesz za mną? No chodź za mną. Bliżej, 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 bli-, bliżej już. Fuck. Jeszcze raz, dobra, coina mogę nawet próbować chociaż dla pieniędzy. Lecisz. Ten flick zawsze był dla mnie taki super, a teraz... <laughs> Nie, no nawet, nawet tego chyba nie planuję używać, jak takie coś się dzieje. No dobrze, może jego zarzucę, no nie będę tam jechać, nie wiadomo jak daleko po raz kolejny, ale... Okej. Ciekawe. Inna muzyka w menu? Śmieszne, ale nie wiem, czy mógł odkupić, więc na razie nie, ale to zobaczę sobie na pewno. Może nawet zrobię odcinek z tego, w sensie będzie tytuł pokazujący o tym, że inna muzyka w menu, czy coś taki specjalny zrobimy. No to było coś ciekawego, zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie. A ten odcinek będzie się nazywał Łapiemy. Prób- próbujemy złapać miał. Bo nie złapaliśmy w końcu. I raczej się nam nie uda, znaczy teraz nam się nie uda w tym odcinku na pewno, ale może w innym. Stąd może nic nie chcę. Czy tu jest? Tak zwany Pink Kisser. Chyba nie.
Chompy się zrespił, ok. I bagu tu są. Fajnie w ogóle, że już lato się zbliża. Możecie powiedzieć, czy lubicie lato. Ja uwielbiam. I zadowolony jestem zawsze szczęśliwy, jak jest lato. A co ciekawe, jestem zawsze też smutny, jak jest zima. <laughs> Śmieszna sprawa. No... Nie mogę, jak on ciągnie w inną stronę. Tu niby tak, jest mniejsza szansa przynajmniej, że się zerwie, jeśli nie zrywa. Ale jak się ciągnie, to już, to już się zrywa. Nawet zawsze. Tak to przynajmniej wygląda teraz. No może tak być, może tak działać. Nie wiem. Nie wiem. Chompy, Chompiego bym chciał złapać. Czy on tu jest stąd? Dobra, dzięki. Hejka. Łap się. <laughs> Dzięki. Wow. Breath capacity increased. Ciekawe, ciekawe. No dobrze. No i teraz tego mogę złapać. Czy to jest prawda? Czy, czy nie? Czy raczej nie? Czy mm, zepsułem, bo musiałem go zarzucić na przykład? Możliwe, że tak było. Bo zapomniałem. Możliwe, że tak było i chyba tak było. W sensie nawet jestem pewien, że tak było <laughs> właśnie, bo sobie to przypomniałem. Akurat w momencie, gdy go zarzuciłem. No cóż, no zdarza się, zdarza się każdemu. Zobaczę, czy Bagu złapię, bo chyba nic nam się nie udało w tym odcinku. Sprawdźmy Bagu. Bagu są tam daleko. Mhm. To są Bagu, prawda? To są Bagu. Uciekają. Okej. Nie. Jeszcze raz, chwila. Ejo, chodź. Kolego. Tak to się robi. <laughs> Tak to się robi w łatwy sposób. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mimo wszystko. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnych. Jeszcze to sprzedam. Zobaczymy, ile będę miał. czterysta, to jest, dobrze to pokazuje? czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy. Mm, mamy ponad milion znowu. Świetnie. Nie wiem, co dostałem za questa właściwie. Czy coś nam się tu pojawiło nowego? Tutaj nic. Tego nie mam? Aha. Nie, to jest... Nie, no wiem, co to jest za ryba? Jej nie mam w ogóle. To jest ciekawe. Aha, tego <laughs> nie mam w całości. No, trochę mi zostało. Trochę jeszcze tego jest. Bardzo, bardzo dużo właściwie. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnych. Pa, pa.